O, poszukiwany Mercedes.
No, ja nie potrzebuję nikogo łaski, ja się nie będę prosił, ja udowodnię wszystkim, że potrafię. Przecież on nas lekko zahaczył, no kurwa mać, no przecież oni nie wiedzą, co to znaczy sygnalizacja światła, że na powrocie mają się każde kurwy jebane, no.
Spocznijcie.
Ale kurwa cringe, takiego czegoś się nie powinno robić.
Dobrze, witam was wszystkich serdecznie. Dobrze, na wstępie chciałem tutaj prosić, aby tutaj wszystkie osoby od oficera 3 w górę wystąpiły tu przede mnie, przed mównicę. Komendant to może sobie stanąć tutaj koło nas. Szef, jakieś predyspozycje, kogo chce zabrać na patrol? Komendant?
Też mi obojętnie, szczerze.
O,
Dobra, Kaleberg, weź sobie Majka 77.
Dobrze.
Zona, miło, miło.
To się odmeldowuję.
05 weźmiesz 13.
O, no i gitara.
To już możecie się udać tą jednostkę sobie dowolną weźcie.
Kolejna próba? Staraj się, staraj.
Piękna sprawa, piękna sprawa.
To chyba przeznaczenie jest, panie komendancie.
<laughs> Chyba przeznaczenie.
No jak nic. Już pierwszą pochwałę wczoraj dostałem. No.
O,
Dzisiaj liczę na kolejną, panie komendancie.
Zobaczymy, jak się będzie sprawowało. Co ty za strój założył?
Jak to było? No jaki? No normalny.
No nie wiem, taki inny.
Jaki inny? No bo ja inny jestem niż wszyscy. No pewnie, że tak.
A jak? O tym właśnie miałem mówić.
Dzięki za.
No i co to? No, za kokainę <laughs>
Dobra, dawaj.
O, poszukiwany Mercedes.
No.
Dobra, jedziemy. Do widzenia.
O nie, to pan Sas.
James.
O, poszukiwany Mercedes.
Dobry.
Co? No jak poszukiwany? Przecież pisałem na Twitterze, że ktoś mi zajebał.
Co pan gada? Znowu Niemożliwe.
no. Jedź, jedź, jedź. A dobra, dobra. Dziwko!
Brak nie zdążyłem zobaczyć, no.
Dobry.
A to jest ten, chłopaków już znam, wiesz, napad zrobili około godziny 13.
A to kurde ten, złodziejaszki niefajne.
Złodziejaszki.
No, rabusie, kurde, kompletni. Takich karać tylko, no. A wczoraj mieliśmy takiego jednego. Michael Brown się nazywał. I William Karat to no, wczoraj to podskoczył, kurwa, także.
Witam, komendancie.
No.
Czołem. Co tam tworali?
No wczoraj to ten. W ogóle sierżant William Karon zignorował w ogóle tych marszali. Kurde, no i zaraz dokończę.
Pieniądze?
Siemanko. Co to?
Dzień dobry.
Prowadzisz, oficerze, co?
No pewnie, że tak.
Co mówisz?
Explorer.
No wspaniale.
A to nie jest ten poszukiwany Mercedes?
Co jest?
Jak się czuję?
Panie oficer.
Nie.
No tak.
77 plus 72 na Grove Street.
Wkurwa mnie to życie przed to.
A ten Mercedes to ładny był. Jakieśmy go brać, pojeździłbym sobie takim.
<laughs> Kraść?
No. Kurde bele.
No to słuchaj, jeden telefon i mówimy, że kradniemy, wiesz nasz.
No, kurde no. To im pasuje.
32 status pierwszy.
To im pasuje jak najbardziej. Kurde, narkotyki teraz były, ja nie wiem, jak mieliśmy kod 8, tak to. O, kurwa, jest. Na lewo. Jedziemy? Panie komendancie przystojny?
Poczekaj mi się kolorowo, bo wpisuję w tym dispatchu i skupić się nie mogę.
Dobra, dobra, to zamknę się już.
05 plus 1, 10, 5, 10, 52 by Tricane Road.
Kurwa, jak wyjechali mi. Dostałem się Dariusz o pasie. Nie fajne, nie fajne.
Kawałek masz, bo to poza miastem. I w sumie jedna jednostka zwierzę, że zasuwa autostradą, więc...
No to podejrzewam od drugiej strony.
Mhm. Może się wyrobimy jakoś razem.
No mnie na przykład nauczyli w Los Angeles, żeby na każdym skrzyżowaniu, o ile jest możliwość, jak ma się wolne ręce, to żeby pipkać. Bo tak to ludzie wtedy gdzieś stopują się i ten. Wiedzą, że coś jedzie, nie?
No, na skrzyżowaniach wiesz, ogólnie zawsze powinniśmy włączyć dźwiękowe na każdym skrzyżowaniu i ogólnie powinniśmy jeździć wolniej. Ale
Pieniążek.
ludzie pokupowali sobie drogie fury. 05 plus 1 dołączamy do pościgu.
Gdzie oni są tam? Tam mam jechać czy gdzie? Mówili, że autostradą.
Ja pierdolę, 71 był czy ile, bo już nie wiem sam.
Nie wiem.
Xelx 3 złote ranga oficer 1 stopnia, jesteś debilem, czytaj ze zrozumieniem.
77 neguje, rozpoczynamy dalej 1080 za Brabusem Rocket 900, wjeżdżamy do miasta, kierunek Lapepura Freeway.
75 10 1 jednostki biorące udział w pościgu, zapraszam, akcja 1.
No, zgłaszam do nich. Było słychać, że akcja 1, nie? Czy nie?
Pewnie, że tak, komendancie drogi.
No to nieźle.
Dobrze, jadę. Koczyci. Jak szybko to koczyci. Drogi śledzie! Kap jedzie!
Kurde, brakowało mi cię w sumie.
Nie! Kurwa mać.
Poszło. Jeszcze tylko mięsnik i będziecie mieli ubaw, co?
Proszę?
Jeszcze tylko mięsik do duetu waszego i będzie
Zim to nie za bardzo.
Z tym za bardzo.
Nie, no. Mi Manysza mówiła, że on ponoć się teraz zmienił, że chujem jest.
A to typu ci pomóc, co?
00 do 50.
Nie wiem.
50 zgłasza. Pobierz jednostkę Mary i dołącz do jednostki 44.
Zmienił się, no. Może.
50 przyjął.
Na pozytywne czy na gorsze, panie komendancie?
Mamy Brabusa Rocket
Z jednej strony się tak nie pajacuje.
20 Vespucci Boulevard.
Mówiłem, nie uciekaj!
Pierdolę, kur...
Mówiłem!
Ale to tylko ja?
Nie uciekaj, mówiłem, mówiłem!
A czemu?
No to było ko czwarty, ko szósty
Wyjeb te klucze.
Wykonuj polecenia!
Mary, nie?
No ładnie, korweta już tam wleciała.
Też kiedyś taką jeździłem. Patrz, się podnosi tam po lewej, ja nie mogę. <gasps> Kurwa, i posunął.
Tak można?
Ktoś powiedział, że nie?
Słucham?
Jak ktoś powiedział, że nie? Gdzieś to jest zapisane?
A, w sumie?
Ja nie wiem, jakbym miał takie auto, też bym tak robił. Na pewno bym tak robił, tak samo bym robił. Super start, bardzo fajne, podziwiam furkę. No, to nic się nie dzieje. Wiem, gdzie pojechał. Na pewno nie tutaj, bo teraz tak, jechał tam z dołu i tutaj w lewo skręcił i tutaj sobie ten. Tutaj sobie sprzedał.
Może znowu w stronę tych.
Straży pożarnej.
Straży pożarnej.
Dokładnie tak, otóż to, komendancie, jedziemy.
054, 1052 Shamble Street. I znowu tego drifta tu walnąłeś, no ładnie.
No. Jaki powód kodu drugiego?
Chyba na te narkotyki jechali, wiesz? A ja już zgłosiłem kod czwarty.
Zaczaimy się. Może akurat.
No, można chwilę poczekać, nie?
Jak tam, panie komendancie drogi, ma pan szkolenie na tego? Na snajperkę w ogóle?
No, ja mam na wszystko, wiesz?
Kurde, ja też miałem na wszystko, a nie mam na nic.
To musisz poprosić. Prawdopodobnie coś ci cofną. Jeżeli będziesz to pamiętał i tak dalej.
Ja wszystko miałem.
Powiem, że byli funkcjonariusze i cofali szkolenia. Więc myślę, że też nie będzie problemu.
Nie tam. Poradzę sobie bez. Ja jestem silnym człowiekiem. Ja nie potrzebuję nikogo łaski, ja się nie będę prosił, ja udowodnię wszystkim, że potrafię. Tak właśnie będzie.
A ja wiesz, na słowo.
Tak zrobię.
Mhm.
O, kurde, nie pojawił się nikt podejrzany. Nawet ruchu nie ma zbytnio.
Ja pierdykam ostatnio niezbyt ciekawy, bo nie wiem, czy wiesz, ale Archie nie żyje. W sensie syn Wiktorii.
Jak to?
No, sami właśnie nie wiemy, czy co to było. Czy to znaleziony został na Chiliad i
Co się z nim stało?
Cześć, Obusek.
miał jakiś czerwony ślad na szyi.
Staramy się to jakoś ogarnąć, ale jeszcze nie wiemy, co tam się stało. I no, wiesz,
No tak, czerwony ślad na szyi, no to albo od pętli, albo ktoś go podusiał.
No właśnie chcemy to jakoś ustalić. I no, Wiktoria trochę podłamana, nie? Razem z Tiną w sumie.
No przecież ja pamiętam tego Archiego, on był taki mały i on ode mnie pieniądze żebrał.
75 plus 2, plus 1, 10, 50, 72.
<laughs> No właśnie, od każdego. Taki fajny chłopak tu.
No. Komendancie drogi, jak mamy tego.
No. Podjedziesz GPS-a na chwilkę?
Pewnie, że tak.
Super.
Jak mamy tego, taką tą... O kurwa mać! No czasami też tak bywa.
27 plus 1 status.
No, kurwa. Tam nawet pika nie słychać.
53, 5, 72, Magdalena.
Słucham?
Tamtego to nawet pika nie słychać.
77 plus 1 status 8, Komenda Mission.
Czego u niego nie słychać, słuchaj.
Sireny i tak dalej, no to też musi cały czas z otwartymi oknami chyba jeździć.
No, tak to jest niestety z panem Bratonem.
7, 7, 5, 10, 5, 72, Magdalena Avenue.
Najlepiej to jak wiesz, kulkę dostanie i przypadkowo na rady naciśnie. Ojeju.
Kurwa. Ostro, ostro. A co to za nowa kobieta, panie komendancie?
W sensie?
Ta, że przed chwilą dzwoniła.
To była Wiktoria, bo... No, trochę jest załamana, wiesz, po stracie syna i...
54, 72, Magdalena Avenue.
No ja z Wiktorem jeszcze nie gadałem.
W sumie moja... A no tak.
Kurde, no to nieciekawie, no. Naprawdę nieciekawie, przykre to jest. No ale to co on tak? Skoro miał pętlę na szyi, znaczy czerwony ślad, no to albo sam miał coś nie tak z głową,
75 do 27. 0?
Status 8 na Mission Row.
albo kurde, ktoś go musiał podusić, no ale on to jak miał coś nie tak z głową, no to sam się wplątał ten, to sam musiał decydować o tym.
Radio check.
A jak nie, no to wplątał się w złe towarzystwo jakieś może.
To prawda.
75 do 27.
A kurwa, nie no, tak to nie będzie.
Ale Speedy, proszę zjechać na miejsce parkingowe po prawej stronie. Proszę zgasić silnik.
0, 0 do 2.
Pozostawić ręce na kierownicy.
Zgłaszam.
Oczywiście nie wychodzi z pojazdu.
Wyjdźcie sobie Sparsze na status 8.
05 kod 6 do srebrnego Volvo S60 Polestar, rejestracja 9239 10 20 Highway Avenue obok hotelu.
Witam serdecznie, Mike 13, Cappy Close, oficer pierwszego stopnia z tej strony. Proszę dokumenty osobiste do kontroli, prawo jazdy, ubezpieczenie pojazdu i dowód osobisty.
37, 10-1, melduję. Mamy porwanego obywatela, pan Bambo Kokojambo, porwany przez pana Jusa Gryna.
Proszę bardzo.
Ostatnio widziany w szarym brabusie.
Proszę pana, proszę tam nie majstrować. Przy tym, proszę się niczego wyłączyć, dobrze?
A, przypadkiem, przypadkiem.
No, dobrze, proszę pana. Zapytam, co było kontrolem, co było powodem takiej dużej szybkości, proszę pana?
A, wie pan co, pokłóciłem się i w złe miejsce do odreagowania wybrałem.
No proszę pana, centrum miasta to trochę kiepska sprawa.
No, wjeżdżałem z tej obwodnicy całej naszej, kurde.
No trochę kiepska sprawa, centrum miasta, jeszcze na czerwonym pan przejechał, po środku.
LSPD do US Marshal.
No wiem, no zdaję sobie sprawę.
No.
Błąd popełniłem, wie pan.
Poprosimy na komendę
Proszę pana, a pany to ledwo co bieżnik mają, przecież pan mógł spowodować zagrożenie dla ruchu w sumie wszystkich uczestników, dla samego siebie.
Nie no, niemożliwe, wie pan.
No proszę pana, no.
Bo ja to wyciągnąłem z garażu pojazd, to faktycznie przytarłem go ten o słupek, ale tak, to raczej wszystko jak tak mi ten, wie pan, tam kontrolka pokazywała, to było raczej wszystko dobrze.
No powiem panu, że ma pan tak cienkie opony, że naprawdę, no wydaje to się jakby tak naprawdę nie było, kurde, tej bieżnika, powiem panu. Trzeba się naprawdę mocno przyjrzeć, no.
No nie wiem, wie pan, to możemy podjechać do mechanika w razie czego na przegląd czy co.
No dobrze, proszę pana.
Się, bo wie pan co, bo garaż mam tak ulokowany, że kurka wodna. Tam jest winda taka pojazdowa.
Panie Józefie, no. Panie Józefie, w dniu dzisiejszym będzie mandat za przekroczenie prędkości w mieście.
No.
Proszę pozostać w pojeździe, dać mi wypisać tylko pliczek mandatowy. Zaraz do pana wrócę z dokumentami, dobrze?
Ale to nim pan wypisze, to pan ponegocjuje chociaż może stawkę ze mną.
Nie jesteśmy na targu, proszę pana, nie jesteśmy.
No nie, ale wie pan,
Słucham.
Panie komendancie, jakie tam się widoki za przekroczenie prędkości?
ja nie karany obywatel, to można tak motywacyjnie po niższej taryfikatorze po te.
O, chcesz wiedzieć? Od 8 tysięcy do 24 tysięcy.
Dobra, to ja tak mu upomnienie daję. Proszę pana, dobra, no nie jesteśmy na targu, ale jednak mam dobre serce i dobry humor, daję panu dokumenty. Tutaj proszę bardzo, prawo jazdy i ubezpieczenie. Proszę szczęśliwie jechać do mechanika, zobaczyć te opony, zobaczyć, czy jest z nich ciśnienie. No i tak nie zapierdzielać i jak pan chce się gdzieś wyżyć, no to na tor zapraszam, no. A pan, nie wiem, na lotnisko sobie pan czy coś.
Nie no, wie pan. Wie pan co, ma pan na tyle skuteczny tutaj system uspokajający, że wie pan, że już całe emocje ze mnie zeszły, jestem oazą spokoju.
Potrzebne wsparcie jednostek Mary, idziemy w kierunku Alta Street.
A jak pan będzie chciał, to ja mogę pana
No, no i bardzo fajnie.
Na częstotliwość aktywna.
później znaleźć i pokazać auto w stanie takim perfekcyjnym i pan zobaczy, że tam z tą szybą to różnie to bywa. To ja z chęcią mogę podjechać, pokazać, że tam coś jest nie tak.
Dobra, w porządku, proszę pana. To się kiedyś na pewno my się zobaczymy. Musimy uciekać, bo wezwanie mamy. Do widzenia.
Bardzo dziękuję, miłego dnia.
7 przypominam, cały czas potrzebne wsparcie.
75 jednostki biorące udział w pościgu, akcja 1, zapraszam.
Jedziemy do pościgu?
Trzy jednostki już są.
Możliwa nieruchoma blokada. Tutaj niedaleko.
No niby mógłbyś, to przejdź akcję i jedziemy.
Dobra.
A motorki są tam, możesz dołączyć.
Po lewej stronie będziemy mijać bank główny oraz kino.
Ja się Kapi zamyślam tak na 5 minut, dobrze?
Jesteśmy na Vinewood Boulevard, kierunek wschodni.
Dobrze.
Idziemy w kierunku kasyna, po prawej stronie mijając
A jednak jest dobra, jeszcze będę chwilę.
Okej.
komendę Vinewood. Przejeżdżamy koło kasyna, mijając po prawej stronie
Kod drugi znaczy.
Nie złączyłem.
kierunek północno-wschodni Vinewood Park Drive.
Dobra, to się zamyślam.
No i tyle było z pościgu.
1082 w takim razie.
Ja pierdolę. Nie wytrzymam z nimi.
1082, dziwne rzeczy się wydarzyły.
13 na miejscu ostatniego 10-13. Ej! Ksz, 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 ksz.
Co tam?
Ej!
No pojebane rzeczy, auto wyskakuje z podziemi, co to ma być, kurwa?
No co, rzeczywistość? Co to ma być? Biorę cię na szpital.
Motocykl mój gdzieś tam jest.
LSPD do IMS.
Tak już wesał, to bym został może.
No przecież miałem pojechać z nim na szpital.
10, 50, 10, 72 przy Del Perro Freeway.
Nie wiem, dobra, to jedźcie na szpital.
No nie, jak już teraz wezwaliście, no to już trudno, no.
No oficerze, no z tego co wiem, to nie wozimy nikogo tak na szpitale, tylko medycy przyjeżdżają. No nie wiem, jak chcecie, mam odwołać?
Teraz to już trudno.
Zejdźcie z nim na chodnik chociaż.
53 4, 10, 72 przy Del Perro Freeway.
Znowu, znowu. Kapi wraca. Pan policjant.
PD do IMS, jedzie IMS?
Jest już.
Nie ma IMS-u, jeszcze nie jadą, nie jadą jeszcze.
Patrzyłem na GPS-ie i nie widziałem tutaj was, sorry.
Witam, dzień dobry, panie medyku. Kolega się wywrócił, coś mówi, że jakieś auta i ten.
Witam, dzień dobry.
Może być trochę chory, bo albo od uderzenia w głowę tak się stało, bo mówi, że jakieś auta wyskakują z podziemi.
No, wszystko widzę, jest, kontakt z nim jest.
No jest, no.
Dobra, pan opowiada, co tu się stało niedobrego?
Zajebałem
Dobra, to my się zmywamy. Trzeba się później dołączamy do pościgu.
Obecnie jedziemy w kierunku północno-wschodnim.
Tak, pościg mamy!
Dobra.
Na razie pozostanę na tej częstotliwości, ponieważ bardzo często występuje ten pościg.
Powiedz mi, znaleziony został Bambo?
Kurwa, no nie wytrzymam.
Ała.
Kierunek północno-wschodni Vinewood Park Drive, po prawej stronie minęliśmy kasyno. Jedziemy w kierunku
Znaleziony został Bambo?
Neguję, odbiliśmy.
Czy się stało znalezione?
Bambo Kokoczambo porwany był podobno.
Nie wiem, nic nie mówili na ten temat. Ostatnia widziana pozycja to ponoć jakiś Josh Green czy coś takiego.
Mhm.
Brabuś jakiś.
Obywatel wjechał w offroad, zjechał w kierunku kasyna, pojechał tuż przy estakadzie na Los Santos Freeway.
No, Żyjecie panowie?
Grzesiu, spokojnie. Jesteśmy przy tobie.
A, musicie mi auto
Grzesiu.
To pan Grzegorz.
Grzesiu.
Napisałem już Fizek!
Jesteś cały.
Kurwa, utkaj się.
Ja tak, ale moje auto.
Poprawimy je. Chodź, Pieniążki na to.
Napisałem już, no.
Powiedz mi, Grzesiu.
Grzesiu, sygnalizacji nie widzisz?
Przepraszam.
No Grzesiu, no.
Grzesiu, znaleziony... Znaleźliłeś Bambo?
Nie, Doż dalej go pewnie przetrzymuję w jakiejś piwnicy.
Spokojnie, znajdziemy go.
Znajdźcie go, proszę. On jest wszystkim, co mam.
Nie martw się, Bambo będzie.
Dobrze, dziękuję.
Proszę bardzo. Trzymaj się, Grzesiu.
Do widzenia.
Super jesteś.
Bambo mam.
To jest ten katar.
To jest ten. 05 plus rozpoczynamy 80. Neguję. Nie był ten?
Słucham, jaki problem?
Zjedzie pan na pobocze.
Spoko.
10 10 72 przy Vespucci Boulevard.
0527.
27 zgłasza.
Jaki to był motocykl? Goniony przez pana?
KTM należący do Makyn Neusser.
Przyjął 10-20-05. Aktualnie będziemy rozpoczynać 80, akcja 1.
No co?
Zatrzymaj pojazd! LSPD!
Pierdalaj!
Trochę wolniej następnym razem.
Howick Bridge Street na południowy wschód. Kręcimy się w ulicach mieszkalnych i wjeżdżamy na kasyno Vinewood Park Drive. Przyjeżdżamy obok głównego wejścia na kasynie, wyjeżdżamy na drogę utwardzoną Vinewood Hills. Kierujemy się w stronę autostrady, neguję. Wjeżdżamy z drogi szybkiego ruchu i wjeżdżamy na 50.
Kurwa, no nie wytrzymam. No kurwa, nie wytrzymam ci lokalni.
Przecież on nas lekko zahaczył, no kurwa mać, no przecież oni nie wiedzą, co to znaczy sygnalizacja światła, że na pobocze mają jakaś te kurwy jebane, no. Nie, nie, kurwa, no zabiłbym. Pierdolę ten. Nie wiem, na motocyklu chyba zacznę jeździć, no. No nie mogę, bo jestem oficerem pierwszego stopnia, no. Pierdolę.